Michał Archanioł jest jedynym aniołem w Biblii, który został określony mianem Archanioła, zgodnie z listem Judy 9. Przedrostek Arch oznacza przywódcę lub anioła o najwyższej władzy, co stawia Michała na czele hierarchii anielskiej jako najważniejszego księcia niebios, Judy 1:9. Jednak nawet Michał, gdy spierał się z diabłem o ciało Mojżesza, nie odważył się go surowo osądzić, lecz powiedział: niech Pan cię skarci. Biblia Króla Jakuba. Warto podkreślić, że tylko Michał jest określany mianem Archanioła w Piśmie Świętym. Przedrostek Arch wskazuje, że jest najwyższym spośród świętych aniołów. Samo imię Michał oznacza pytanie, któż jest jak Bóg? Wielu rodziców, zarówno żydowskich, jak i nieżydowskich, wybiera to imię dla swoich dzieci, nie zdając sobie w pełni sprawy z jego znaczenia. Szkoda, bo byłoby dobrze, gdyby wypowiedzenie tego imienia kierowało myśli ludzi ku Bogu. Często, gdy ludzie spotykali aniołów, mylnie odczuwali potrzebę oddawania im czci zamiast Stwórcy. Dlatego imię Michał Archanioł przypomina nam, aby skupiać się na wszechmogącym Bogu. Michał wyróżnia się swoim tytułem, ponieważ Biblia nie wspomina o grupie archaniołów. Uznaje tylko jego jako jedynego archanioła. W Starym Testamencie Michał jest ściśle związany z narodem Izraela i nazywany przez Boga księciem jego ludu. W wielu aspektach pełni funkcję głównego zarządcy w Bożym porządku wszechświata, wykonując jego sądy. W Księdze Daniela 12:1 czytamy: w owym czasie powstanie Michał, wielki książę, który jest opiekunem twojego ludu. Nastanie czas ucisku, jakiego nie było, odkąd istnieją narody. Lecz w owym czasie zostanie wybawiony każdy, kto jest zapisany w księdze. Michał odgrywa kluczową rolę w ochronie i obronie ludu Bożego. Księga Daniela nazywa go Michałem, waszym księciem, a Daniel 10:21 potwierdza: nikt nie wspiera mnie w walce przeciwko nim oprócz Michała, waszego księcia. Michał jest również przedstawiony jako boski wojownik. W Apokalipsie 12:7-12 przewodzi zastępom niebiańskim w wielkiej bitwie przeciwko szatanowi, wielkiemu smokowi i jego demonom. To będzie ostateczna walka, która zakończy panowanie zła. Biblia zapowiada, że Michał ostatecznie zwycięży, a piekło zadrży, gdy niebo wzniesie okrzyk radości. Szatan, pierwotnie znany jako Lucyfer, czyli syn Jutrzenki, został strącony z nieba wraz ze swoimi buntownikami i nadal prowadzi walkę. Choć wydaje się, że wygrywa wiele bitew, jego klęska jest przesądzona. Ostatecznie utraci całą moc, gdy siły ciemności zostaną całkowicie pokonane przez Boga.
Wielu zastanawia się, jak mogło dojść do takiego buntu w doskonałym Bożym stworzeniu. Apostoł Paweł nazywa to tajemnicą nieprawości i pisze: tajemnica nieprawości już działa, ten jednak, kto teraz powstrzymuje, uczyni to, dopóki nie zostanie usunięty. 2 Tesaloniczan 2:7. Choć nie znamy wszystkich szczegółów, jedna rzecz jest pewna. Aniołowie, którzy upadli, zbuntowali się przeciwko Bogu. Jak czytamy, jeśli bowiem Bóg nie oszczędził aniołów, którzy zgrzeszyli, ale strącił ich do piekła i oddał w ciemności, aby byli zachowani na sąd. 2 Piotra 2:4. Fragment z listu Judy VI wydaje się obarczać winą same anioły, stwierdzając i aniołów, którzy nie zachowali swojej godności, lecz opuścili swoje mieszkanie. Judy VI. Wydarzenie to, naznaczone buntem Lucyfera przeciwko Bogu i odejściem potencjalnie 1/3 zastępów anielskich, jest największą katastrofą w historii stworzenia. Czas tych wydarzeń pozostaje niejasny, umiejscawiając się gdzieś pomiędzy początkiem stworzenia a pojawieniem się szatana w ogrodzie Eden. Kluczowe nie jest to, kiedy aniołowie zostali stworzeni, ale kiedy upadli. Wydaje się mało prawdopodobne, by ich bunt nastąpił przed umieszczeniem Adama i Ewy w ogrodzie, co sugeruje, że do tego momentu całe stworzenie, w tym aniołowie, było uznane za dobre. Dokładny okres, jaki Adam i Ewa spędzili w Edenie przed upadkiem aniołów i pokuszeniem ludzkości przez szatana, pozostaje kwestią otwartą. Sytuacja ta przypomina kryzys współczesnych czasów. Księga Izajasza 14, 12-14 barwnie opisuje początek tego konfliktu. Jakże spadłeś z nieba, o gwiazdo jasna, synu jutrzenki. Powalony jesteś na ziemię, ty, który ujarzmiałeś narody, a jednak mówiłeś w sercu, wstąpię na niebiosa, swój tron wyniosę ponad gwiazdy Boże, zasiądę na górze zgromadzenia, na krańcach północy, wzniosę się ponad szczyty obłoków. Będę równy Najwyższemu. Przed swoim upadkiem Lucyfer był przedstawiany jako anioł światłości, pełen blasku i piękna. W lamentacji skierowanej do króla Tyru Pan Bóg opisuje go przez proroka Ezechiela. Synu człowieczy, podnieś lament nad królem Tyru i powiedz mu, tak mówi wszechmocny Pan, byłeś wzorem doskonałości, pełnym mądrości i doskonałym w pięknie. Byłeś w Edenie, ogrodzie Bożym, okrywały cię wszelkie drogie kamienie, karbunkuł, topaz, diament, beryl, onyks, jaspis, szafir, szmaragd i złoto. Przygotowano dla ciebie bębny i flety w dniu, gdy zostałeś stworzony.
Byłeś namaszczonym cherubem, który osłania, i ustanowiłem cię. Byłeś na świętej górze Bożej, przechadzałeś się pośród ognistych kamieni. Byłeś nienaganny w swoich drogach od dnia, gdy zostałeś stworzony, aż znaleziono w tobie nieprawość. Przez twój handel napełniłeś się przemocą i zgrzeszyłeś, więc wypędziłem cię z góry Bożej w niesławie i zgładziłem cię, cherubie osłaniający, spośród ognistych kamieni. Twoje serce uniosło się z powodu twojej piękności. Twoja mądrość została skażona przez twój blask. Rzuciłem cię na ziemię, wystawiłem cię na widowisko przed królami, aby mogli na ciebie patrzeć. Ezechiel 28, 12-17. Niektórzy uważają, że podczas buntu Lucyfera przeciwko Bogu nawet 1/3 istot niebieskich opowiedziała się po jego stronie, rozpoczynając trwającą do dziś kosmiczną walkę, której kulminacją będzie Armagedon i triumf Chrystusa wraz z jego anielskimi zastępami. Leslie Miller w swojej książce All About Angels zwraca uwagę, że Biblia często przedstawia aniołów jako gwiazdy. Ta symbolika wyjaśnia, dlaczego Lucyfer był pierwotnie nazywany gwiazdą poranną, zanim został strącony. Jan w Apokalipsie rozwija ten obraz, pisząc: jego ogon zmiótł trzecią część gwiazd nieba i strącił je na ziemię. Smok stanął przed kobietą, która miała porodzić, aby gdy tylko urodzi, pożreć jej dziecko. Objawienie 12:4. Fascynujące jest to, że nasza planeta znajduje się w centrum kosmicznego konfliktu, który wpływa na cały wszechświat. Zdumiewające jest myśleć, że my, będąc tutaj tylko przez krótki czas, odgrywamy rolę w tej ponadczasowej walce. Trudno uwierzyć, że istoty niebiańskie spoza naszego świata uczestniczą w bitwie o Ziemię. Ten monumentalny konflikt rozpoczął się w ogrodzie Eden, który według wielu znajdował się między rzekami Tygrys i Eufrat na Bliskim Wschodzie. Tutaj siły Boga intensyfikują swoje działania w miarę zbliżania się czasów ostatecznych, nieustannie osłabiając władzę szatana. Michał Archanioł pod boskim rozkazem gromadzi obecnie swoje wojska do ostatecznej konfrontacji, znanej jako Armagedon. Biblia ukazuje ostateczne zwycięstwo nieba, gdzie szatan zostaje pokonany. Jednak wyraźnie widać, że Bóg nie usunął go jeszcze całkowicie z naszego świata. Pismo Święte zapewnia, że gdy Jezus powróci, Bóg pośle aniołów, aby dokonali ostatecznego sądu i wyeliminowali szatana na zawsze.
Kiedy Jezus ponownie stąpi na ziemię, Michał Archanioł ogłosi jego przybycie radosnym okrzykiem, zwiastując wielką i wspaniałą nowinę o powrocie Chrystusa. Przyniesie także nadzieję tym, którzy zmarli w Chrystusie, zapowiadając ich zmartwychwstanie. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na rozkaz, na głos Archanioła i dźwięk trąby Bożej, a umarli w Chrystusie powstaną pierwsi. 1 Tesaloniczan 14:15. Daniel i anioł. Prorok Daniel wprowadza nas w postać Michała. Daniel szukał przewodnictwa poprzez modlitwę, gdy Bóg posłał mu odpowiedź za pośrednictwem posłańca. Jednak na jego drodze pojawiły się przeszkody. Daniel wyjaśnia, wtedy jednak Michał, jeden z najważniejszych książąt, przyszedł mi z pomocą. Michał interweniował, aby Boże przesłanie mogło dotrzeć bez przeszkód. Można go uznać za generała, ponieważ jego obecność zawsze wiąże się z duchowymi bitwami. Michał ma również kluczową rolę w odniesieniu do Izraela. W księdze Daniela 10:21 i 12:1 jest określany jako książę tego narodu. Ale oznajmię ci to, co jest zapisane w Księdze Prawdy. Nikt nie wspiera mnie w tych sprawach oprócz Michała, waszego księcia. W owym czasie powstanie Michał, wielki książę, który broni twojego ludu. Nastanie czas ucisku, jakiego nie było, odkąd istnieją narody. Lecz w owym czasie zostanie wybawiony każdy, kto jest zapisany w księdze. Daniel 12:1. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy z istotnej roli, jaką anielskie siły odgrywają w wydarzeniach na ziemi. Ta odwieczna walka między aniołami służącymi Bogu, a upadłymi aniołami, którzy sprzymierzyli się z szatanem, jest wyraźnie przedstawiona w księdze Daniela. Prorok opisuje intensywny konflikt między bożymi posłańcami a złowrogimi duchami ciemności. Podczas trzytygodniowego okresu żałoby Daniel miał wizję anioła. Daniel 10:3. Nie jadłem żadnych smakołyków, ani mięso, ani wino nie dotknęły moich ust, nie namaszczałem się żadnym olejkiem, aż minęły 3 tygodnie. Daniel powstrzymał się od jedzenia chleba, mięsa i wina oraz nie używał olejków, gdy stał nad rzeką Tygrys. Nagle pojawiła się przed nim postać ubrana w lnianą szatę, której twarz jaśniała jak błyskawica, a oczy płonęły jak pochodnie. Jego głos brzmiał jak ryk tłumu. Daniel jako jedyny zobaczył tę wizję, ale towarzyszący mu ludzie odczuli jej potężną obecność i uciekli w przerażeniu. Przytłoczony tym doświadczeniem, Daniel poczuł, jak opuszcza go siła, pozostając sam na sam z istotą niebiańską.
Potężna obecność anioła miała na niego ogromny wpływ. Daniel zapadł w głęboki sen, ale został obudzony dotykiem i głosem anioła Gabriela. Gabriel opowiedział mu o swoich trudach. Wyruszył do Daniela od razu, gdy ten zaczął się modlić, lecz na jego drodze stanął demoniczny książę, który wszczął z nim zaciekłą walkę. Wtedy Michał interweniował, pomagając Gabrielowi i umożliwiając mu dotarcie do Daniela. Anioł miał do przekazania ważne przesłanie. Został posłany, aby objawić Danielowi wydarzenia, które Bóg przewidział dla świata, a szczególnie dla Izraela w czasach ostatecznych. Przytłoczony ogromem objawienia, Daniel osłabł i stracił zdolność mówienia. Wtedy anioł dotknął jego warg, co przywróciło mu siłę i możliwość wypowiedzi. Po wypełnieniu swojej misji anioł oznajmił Danielowi, że wraca do trwającej walki z księciem demonów, kontynuując zmagania między siłami światła i ciemności. Podczas tego niezwykłego doświadczenia Daniel był w pełni świadomy i przytomny. Nie było to złudzenie ani sen. Było to niezaprzeczalne i autentyczne spotkanie z rzeczywistą istotą. Daniel żarliwie modlił się do Boga w intencji Izraela i jego modlitwy zostały wysłuchane. Jego trzytygodniowa modlitwa połączona z postem okazała się niezwykle skuteczna. W tym decydującym momencie otrzymał potwierdzenie od posłańca z nieba, że jego błagania zostały uznane i że Bóg odpowiedział. Z tego doświadczenia jasno wynika, że opóźnienia nie oznaczają odmowy oraz że Bóg działa we wszystkich aspektach ludzkiego życia. Anioł powiedział: Danielu, jesteś wielce umiłowany. Zwróć uwagę na moje słowa i wstań, bo zostałem do ciebie posłany. Gdy wypowiedział te słowa, Daniel drżąc podniósł się. Następnie anioł dodał: Nie bój się, Danielu, bo od pierwszego dnia, gdy postanowiłeś zrozumieć i ukorzyć się przed twoim Bogiem, twoje modlitwy zostały wysłuchane i oto przybyłem z odpowiedzią. Lecz książę Królestwa Persji sprzeciwiał mi się przez 21 dni. Wtedy przyszedł mi z pomocą Michał, jeden z najważniejszych książąt, ponieważ byłem tam zatrzymany przy królu Persji. Teraz przyszedłem, aby oznajmić ci, co stanie się z twoim ludem w dniach ostatecznych, bo ta wizja dotyczy przyszłości. Daniela 10:1-14.
Ponadto Michał jest wspomniany również w Nowym Testamencie. W krótkim liście Judy, w wersecie 9, Michał jest określony jako archanioł, który spierał się z Lucyferem o ciało Mojżesza. Dzięki Bożej pomocy Michał odniósł zwycięstwo. Nie było to jedyne starcie między Michałem a Lucyferem. Według relacji Jana w Księdze Objawienia i wybuchła walka w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem, a smok i jego aniołowie walczyli, lecz nie przemogli i już nie było dla nich miejsca w niebie. Zrzucony został wielki smok, ów wąż starodawny zwany diabłem i szatanem, który zwodzi cały świat. Został zrzucony na ziemię, a jego aniołowie zostali zrzuconi wraz z nim. Objawienie 12, 7-9. W tej relacji Michał jawi się jako dowódca potężnego zastępu anielskiego, jednoznacznie uznany za najwyższego wojskowego przywódcę Boga. Historia mówi o wielkiej bitwie w niebie, gdzie Michał i jego aniołowie starli się z szatanem i jego buntownikami. Bóg powołał swoich sług do stawienia czoła osłabionym i niższym siłom szatana. Ostatecznie szatan został pokonany i utracił swoje miejsce w niebie. Aniołowie Boga zostali ukazani jako niezwyciężeni. Ten kontrast podkreśla różnicę między aniołami a demonami. Tylko istoty niebiańskie posiadają najwyższą moc. W każdej konfrontacji to aniołowie zwyciężają, całkowicie pokonując swoich wrogów. Są znani ze swojej niezawodności, a ich siła nie ma sobie równych w żadnej walce. Niezwyciężoność aniołów bożych podkreśla wyraźny podział między istotami anielskimi a siłami demonicznymi. Tylko zastępy niebiańskie posiadają najwyższą moc. Zgodnie z Psalmem 103:20, błogosławcie Pana aniołowie Jego, mocarze pełni siły, wykonujący Jego rozkazy, posłuszni głosowi Jego słowa. W każdej walce aniołowie odnoszą zwycięstwo, całkowicie pokonując swoich przeciwników. Są sławni ze swojej nieomylności. Żadna siła nie może się im przeciwstawić. Są najskuteczniejszymi obrońcami wiernych. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli wam się podobał, rozważcie subskrypcję naszego kanału, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami. Nie zapomnijcie polubić tego filmu, jeśli uznaliście go za wartościowy, oraz podzielić się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Chętnie usłyszymy wasze opinie.